Witam Was, kochani, na czytaniu Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość w miłości. Także dzisiaj sprawdzimy, jak wygląda Wasza sytuacja uczuciowa, co było, co się dzieje teraz i co może się wydarzyć dalej. Miłość to jest temat, który się nigdy nie starzeje, ale czasem w tej historii brakuje kilku stron, zwłaszcza gdy nie wiemy, co poszło nie tak, co naprawdę się dzieje teraz i dokąd wszystko zmierza. Dlatego dzisiejszy rozkład będzie w bardzo konkretnym formacie: przeszłość, teraźniejszość i przyszłość w Waszym życiu uczuciowym. I także zobaczymy, co tak naprawdę się wydarzyło wcześniej i miało wpływ na Wasze serce, jak wygląda teraz Wasza sytuacja, nie tylko na zewnątrz, ale też emocjonalnie i co może się wydarzyć dalej, zwłaszcza jeśli nie podejmiecie żadnych kroków albo jeżeli zrobicie ten jeden konkretny krok. Dobrze, kochani. Także zobaczmy. Sprawy w przeszłości. Co tutaj było? Co tutaj było? Mamy pazia mieczy odwróconego. Mamy 7 mieczy odwrócone. Okay. I mamy 10 pucharów odwrócone. Marzenia o szczęśliwej rodzinie się nie spełniły. No dobra. 3 karty odwrócone, to jest przeszłość. No dobra. Zobaczymy, co teraz się dzieje w naszym życiu miłosnym. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Jeżeli jesteście zainteresowani rozkładem kart dla Was, zapraszam Was na czytania prywatne. Wszystkie informacje są na mojej stronie. I czytanie byłoby bardziej sprecyzowane i dotyczące Waszej sytuacji. No dobra. Teraźniejszość. No jest teraźniejszość, dalej nie wiadomo, o co chodzi. No, są tajemnice, dużo tajemnic. Brak nowego startu. No dobra. A co przyniesie nam przyszłość? 5 buław. Przeszłość. Przyszłość nam przyniesie kogoś z przeszłości, <laughs> kogo będziemy blokować. Kochani, już Wam tłumaczę, co tutaj się dzieje w Waszym życiu miłosnym. Ale słuchajcie, kochani, powiem Wam tak. Jeżeli karty przeszłości rezonują z Wami, będą rezonowały z Wami, to reszta czytania również powinna. Tak? Także skupmy się najpierw na przeszłości i jeżeli przeszłość rezonuje z Wami, to to duże szanse, że również przyszłość, karty przyszłości będą rezonowały. Dobra, słuchajcie, także zaczynamy od przeszłości. Mamy pazia mieczy odwróconego, mamy 7 mieczy odwrócone i mamy 10 pucharów odwrócone. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o Wasze sprawy miłosne, emocjonalne i niedaleką przeszłość, daleką przeszłość, to wygląda mi na bardzo trudną sytuację, na bardzo taką trudną, niedomkniętą historię, tak? Było tutaj sporo, powiem Wam tak, niewypowiedzianych słów. To były jakieś półprawdy, jakieś niedopowiedzenia, tak? Paź mieczy odwrócony sugeruje, że komunikacja mogła być powierzchowna, a może nawet taka manipulacyjna. Ktoś mówił jedno, a myślał drugie. I z kolei to 7 mieczy odwrócone to jest wyjście prawdy na jaw, ale niestety już po fakcie, kiedy mleko się rozlało, tak? Słuchajcie, możliwe, że byliście w relacji, sytuacji typu prawie związek. Możliwe, to była taka relacja. Nie wiadomo, na czym stoję, prawie związek. Jedno myśli, o ja jestem w związku tutaj, a drugie jedną nogą jest gdzieś indziej. I to dla mnie takie wrażenie jakby, gdzie tutaj obie strony coś ukrywają. Nie chodzi mi tutaj o wielką zdradę, możliwe, że są zdrady, ale nie chodzi mi tutaj o wielką zdradę. Bardziej tutaj chodzi o taką emocjonalną nieuczciwość, na przykład mówienie, że jest okej, kiedy tak nie było. I 10 pucharów odwrócone mi tutaj pokazuje niespełnione marzenia. I być może miało to być, nie wiem, wspólne mieszkanie, dziecko, stabilizacja, taki prawdziwy związek z prawdziwego zdarzenia, wszystko się ułoży, ale wszystko się tak jak gdyby rozpadło i nigdy się nie zmaterializowało, tak? Przykłady z życia. Ktoś mógł zacząć na przykład was ghostować po miesiącach pisania. Codziennie rano kawa ze mną i tak dalej, piszecie, piszecie i potem ta osoba znika. Albo żyliście razem, ale każda rozmowa kończyła się typu zostaw, na razie nie chcę o tym gadać, nie teraz, kiedy indziej porozmawiamy na ten temat. Albo ktoś mógł planować z tobą przyszłość, mając już również alternatywny jakiś scenariusz za plecami. To są rzeczy, które były niewypowiedziane, tu jest tak mało rozmów, te rozmowy były bardzo powierzchowne, płytkie, to nie było za bardzo rozmów o tej przyszłości świetlanej. Ktoś tu miał inne plany i to mogło wyjść na jaw i to mogło zakończyć może tą relację albo zakończyło się jakoś nie za fajnie i tak dalej. Także nie wiem, może i Wy możecie dalej tkwić w tej relacji, tylko że tutaj już tak jak gdyby jakaś prawda wyszła na jaw, że nie będzie tutaj tych 10 pucharów tak, tylko one są tak. Tutaj nie spełnią się marzenia. Także większość z Was może mieć to wrażenie, że no tutaj już nie ma szans na spełnienie tych marzeń o tej wspaniałej, prawdziwej, pięknej miłości. Tak? To są karty przeszłości. Co jeżeli chodzi o teraźniejszość? Słuchajcie, księżyc, kapłanka, as buław odwrócony. No i mamy tutaj ciszę przed burzą. Albo już w niej jesteście. Także to może być okres, może jesteście w okresie takiej ogromnej niepewności. Intuicja chodzi tutaj na pełnych obrotach, ale nie ma tutaj konkretów. I karty pokazują, że czujecie więcej niż wiecie. Może czujecie, że coś się dzieje po drugiej stronie u byłego partnera, kogoś nowego, ale nikt ci tego nie mówi. Kapłanka milczy, księżyc miesza. Ktoś może manipulować lub wy boicie się zobaczyć prawdę. Nie chcecie może nawet zobaczyć tej prawdy. I as buław odwrócony, brak działania, zastój. To może być czas, gdy nikt się nie odzywa, albo są jakieś próby kontaktu, ale nic z tego nie wynika. Wszystko jest takie niedookreślone, nie wiadomo, czy to już jest koniec, czy jeszcze coś się wydarzy. Taki zastój i nie wiadomo, o co chodzi. Słuchajcie, piszecie do kogoś i widzicie, że na przykład przeczytał tą wiadomość, ale nie odpowiada. Albo czujecie, że ktoś jest, ale nie angażuje się emocjonalnie. Albo po prostu ta relacja istnieje tylko w głowie, bo fizycznie i emocjonalnie partner po prostu zniknął. Tak? Nie ma go, nie ma go dla was. No dobra, także to na teraźniejszość. Także ja tutaj widzę takiego zamieszanie, cisza, brak rozmów, brak tej szczerości, brak działania, rzeczy jakieś niedopowiedziane, schowane, dużo pytań w głowie mamy, co dalej. Wiemy, że z tego nic nie wyjdzie, ale dalej tkwimy w czymś, nawet nie wiemy, w jakim stopniu tkwimy. W ten sposób. No dobra, przyszłość. 5 buław odwrócone, 6 pucharów i 7 buław. I tutaj będzie czas na zderzenie się z tą przeszłością. 6 pucharów mówi wprost. Ktoś z przeszłości wraca albo się odzywa, tak? Ale mówię w przeszłości, ktoś z przeszłości, to w sensie takim, że mieliśmy związek z tą osobą albo mamy dalej związek z tą osobą. To nie jest jakaś nowość w naszym życiu, to jest coś, co już dłużej kiedyś trwało i pojawia się znowu. Także ktoś z przeszłości wraca albo się odzywa, ale uwaga, to może być tylko chwilowy impuls, jakiś taki sentyment, niekoniecznie realna chęć naprawy sytuacji.
I mamy 5 buław odwrócone. I to jest czyjaś próba, nie wiem czy wasza, czy tej drugiej strony, to jest próba uniknięcia konfliktu. Ale przez unikanie problemu nie będziemy go rozwiązywać. Natomiast mamy tutaj 7 buław i to jest walka o granice. I karty tutaj sugerują, że ktoś może się pojawić z przeprosinami albo propozycją rozmowy, ale wy już nie jesteście tą samą osobą. Możecie czuć, że musicie się bronić przed czymś, co kiedyś was zraniło. To próba emocjonalna po prostu, czy znowu wejdziecie w to samo, czy postawicie granice. Ja tutaj widzę, że wy się i tak blokujecie. Blokujecie tą osobę z przeszłości, może nie chcecie rozmawiać, może już na telefonie zablokowaliście tą osobę, albo ta osoba po prostu przyjdzie, a wy po prostu nie będziecie zainteresowani takimi półprawdami, płytkimi rozmowami, bo tutaj ktoś nie chce się kłócić. Tutaj ktoś unika tego problemu. Bo kłótnia jest potrzebna czasami, żeby sobie po prostu wyżygać prawdę prosto w oczy. Natomiast ktoś nie chce tego zrobić. Wraca, ale ja widzę tutaj blokadę. I teraz nie wiem, z której strony, czy to wy będziecie blokować tą osobę i nie będziecie chcieli rozmawiać z tą osobą, czy ta osoba po prostu jest tak zblokowana, że nie chce wam nawet niczego konkretnego powiedzieć. Tu mogą być te głupie gierki, typu partner pisze, hej, myślałem ostatnio o tobie, no i co w związku z tym? Super, ale co z tego? Albo ktoś nagle będzie was zapraszał na spotkanie, ale bez wyjaśnień. I macie po prostu, ja mam tutaj takie ogólnie wrażenie, że niektórzy z was czujecie, że macie już po prostu dosyć ciągłego dawania szans i zaczynacie mówić nie. I to w niedalekiej przyszłości. Słuchajcie, to czytanie jest dla kogoś bardzo wyraźne. Mieliście do czynienia z kimś, kto nie był wobec was w pełni szczery. Nawet jeśli nie było tej zdrady fizycznej, to teraz jesteście w miejscu takiego emocjonalnego zamętu, gdzie intuicja wasza mówi jedno, ale to jest brak faktów i ten brak faktów jak gdyby podsyca niepokój. I w przyszłości może się pojawić ta okazja do rozmowy, do wyjaśnienia, być może do ponownego kontaktu, ale wszystko będzie zależało od tego, czy nauczycie się po prostu mówić stop temu, co wcześniej was niszczyło. Takie głupie zachowanie, taka jakaś cisza, nie do powiedzenia. Ktoś tutaj, ja nie mówię, że to są jakieś gierki, ale ktoś po prostu do końca nie jest emocjonalnie szczery. Nie chce powiedzieć, co naprawdę się dzieje. Także wy musicie się nauczyć mówić stop, zacząć stawiać granice i wy to zrobicie w przyszłości, do tej osoby z przeszłości, do tej osoby, z którą macie już dłuższy czas może kontakt. Ale Jeżeli ktoś tutaj do Was nie wyjdzie szczerze i nie będzie chciał szczerze porozmawiać, to ja nie widzę dalszej drogi. Ja widzę tu blokadę. Ja widzę, że będziecie chcieli postawić na swoim i dobrze. Koniec. Koniec z bajerami, koniec z jakimiś niedomówieniami, już swoje przyszliście, nic nie zostało powiedziane, cisza, nikt nie chce rozmawiać, nikt nie chce wyjaśnić sytuacji. Tutaj jest brak działania. Do widzenia. Zamknij drzwi z tamtej strony. Nie ma wyjaśnień, ja nie będę już dalej wchodzić w głupie gadki. Także taką sytuację widzę. Piszcie w komentarzach, czy cokolwiek rezonuje z Wami, dajcie mi znać. Zapraszam na prywatne czytania Was wszystkich, kochani, a my się zobaczymy niedługo. Buziaki, papa.